Cześć, dzień dobry, jest piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. <clears throat> Czytamy Biblię w całości, jesteśmy w Księdze Kapłańskiej w rozdziale szóstym. Chyba dwa, dwa albo trzy dni nie czytałem, bo miałem no, różne takie zawirowania, nieważne w tym momencie, więc znowu będziemy musieli nadrabiać. Eee, także czytamy. Księga Kapłańska, rozdział szósty. A, jeszcze zanim to. Będziemy w tym rozdziale mieli kapłaństwo i ofiary. Całopalne, potem ofiara pokarmowa, ofiara za grzech. I to będą trzy rodzaje ofiar kapłanów. Bo w rozdziale od sześć do siedmiu, a, od sześć jeden, a w rozdziałach jeden pięć była mowa o ofiarach z punktu widzenia ich przedmiotu. Tutaj zajęto się nimi z punktu widzenia um, funkcji i praw kapłanów. Do końca nie wiem, co to znaczy, ale będziemy nad ten, na ten temat się dalej mm, wgłębiać, jak starczy czasu i no nieważne. No dobra, to czytamy. Księga Kapłańska, rozdział szósty. Dalej mówił Pan do Mojżesza. Rozkaż Aaronowi i jego synom, co następuje. Oto prawo odnoszące się do całopalenia. Ofiara całopalna będzie na palenisku, na ołtarzu przez całą noc aż do rana, a ogień, a ogień będzie płonął na ołtarzu. Potem kapłan włoży szatę lnianą i spodnie lniane na ciało, usunie popiół z ofiary całopalnej, którą ogień strawił na ołtarzu, i wysypie go obok ołtarza. Następnie zdejmie ubranie, włoży inne szaty i wyniesie popiół poza obóz na miejsce czyste. Ogień na ołtarzu będzie stale płonąć, nigdy nie będzie wygasać. Na nim kapłan każdego poranka zapali drwa, na nim ułoży ofiarę całopalną, na nim zamieni w dym tłuszcz ofiar biesiadnych. Ogień nieustanny będzie płonął na ołtarzu, nigdy nie wygaśnie. Oto prawo odnoszące się do ofiary pokarmowej. Synowie Aarona przyniosą ją przed Pana, przed ołtarz. Potem wezmą z niej garść najczystszej mąki naj-, należącej do ofiary pokarmowej <clears throat> wraz z oliwą jej i, całym, i z całym kadzidłem, które są na tej ofierze, i zamienią to w dym na ołtarzu jako miłą woń, jako pamiątkę dla Pana. To, co pozostanie z tej ofiary, będzie pokarmem dla Aarona i jego synów. Jako chleby przaśne zjedzą to w miejscu poświęconym na, na dziedzińcu namiotu spotkania. Nie będziecie piec z tego chlebów kwaszonych. To jest część, którą daję im z ofiar spalanych dla mnie. To są ofiary najświętsze, tak jak ofiary przebłagalne i ofiary zadośćuczynienia. Każdy mężczyzna, który z, yy, spośród synów Aarona, będzie je spożywał. To jest prawo wieczyste dla waszych pokoleń. To jest prawo yy, do, dotyczące ofiar spalanych dla Pana. Każdy, kto ich dotknie, będzie uświęcony. Dalej mówił Pan do Mojżesza. Oto dar Aarona i jego synów, który złożą Panu w dniu namaszczenia jednego z nich. Będzie to ofiara pokarmowa wieczysta. Jedna dziesiąta efy najczystszej mąki, z tego połowa rano, a połowa wieczorem. Będzie ona przyrządzona na patelni z oliwą. Kiedy będzie rozrobiona, przyniesiesz ją, ofiarujesz ją jako ofiarę pokarmową um, podzieloną na kawałki. Będzie to woń miła Panu. Kapłan, który będzie namaszczony na miejsce Aarona spośród jego synów, to samo uczyni. To jest należność wieczysta dla Pana. Ta ofiara będzie w całości zamieniona w dym. Każda ofiara pokarmowa um, kapłana będzie w całości spalona. Nic z niej nie wolno jeść. Dalej mówił Pan do Mojżesza. Tak powiedz Aaronowi i jego synom. To jest prawo odnoszące się do ofiary przebłagalnej. Na tym samym miejscu, na którym będzie zabijana ofiara całopalna, będzie także zabijana ofiara przebłagalna przed Panem. To jest rzecz bardzo święta. Kapłan, który będzie składał ofiarę przebłagalną, będzie z niej spożywał. Na miejscu poświęconym będzie spożywana na dziedzińcu namiotu spotkania. Każdy, kto dotknie jej mięsa, będzie uświęcony. Jeżeli trochę z jej krwi skropi ubranie, to miejsce owo, które krew skropi, ma być wyprane w miejscu świętym. Jeżeli to mięso było gotowane w naczyniu glinianym, naczynie owo będzie rozbite, jeżeli zaś było gotowane w naczyniu miedzianym, będzie ono Ach. Będzie ono wyszorowane i wypłukane wodą. Każdy mężczyzna spośród kapłanów będzie spożywać z niej. To jest rzecz bardzo święta, ale jeżeli część krwi z ofiary przebłagalnej była wniesiona do namiotu spotkania, aby w miejscu świętym dokonać obrzędu przebłagania, to nie wolno jeść z tej ofiary. Będzie ona spalona w ogniu. O, ciężki rozdział. Znaczy ciężki, no po prostu jest, yy, <clears throat> jest on dla nas może trochę yy, ciężki do zrozumienia, ale co ciekawe, <clears throat> udało mi się tutaj wychwycić parę takich rzeczy, które mogą się odnosić do nas, bo mm, o tym wynoszeniu tego popiołu, gdzie to było? E, chodzi o to, że ten popiół z tej ofiary, która zostanie spalana, ma być wyniesiony poza obóz. E, to jest właśnie to, co zostaje spalone w nas, to zło. Coś takiego jakby można uznać. Ja jestem ciekaw, czy ja w dobrym kierunku idę, ale mm, o właśnie, wyniesie popiół poza obóz na miejsce czyste. Tak jakby właśnie zdejmie ubranie stare, potem włoży nowe szaty, tak jakby się w nowego człowieka przeblu, przeoblókł, a ten, a ten popiół to jest efekt tego spalenia, co będzie <clears throat> tym, co Pan Bóg nie przyjmie, tak? Nie wiem, jak to dokładnie, no dobra, nie, nie wchodzę w to za bardzo, ale ma to um, ma to taki dla mnie um, kierunek w myśleniu, nie? Poszło. Jestem ciekaw, muszę to skonfrontować. Jeszcze, co mi się podobało o tym rozbiciu naczynia glinianego. Jeżeli to mięso pra, e, było gotowane w naczyniu glinianym, naczynie będzie rozbite. My jesteśmy takim naczyniem glinianym, które będzie rozbite, czyli e, no umrze po prostu, mówiąc krótko. Ale to, to jest ciekawe właśnie w naczyniach glinianych, że jeżeli się odkopuje archeologiczne jakieś tam znaleziska, to właśnie najczęściej po glinie. Drewno zgnije, metal zje rdza i tak dalej. To wszystko zostaje przerobione, a glina nie. Glina wypielona, wypalona w piecu, nawet jak jest rozbita, to ona w tych kawałkach przetrwa w ziemi. I to może w pewnym sensie symbolizować też człowieka, który jest takim naczyniem glinianym.
który nosi skarb. Nosimy skarb w naczyniach glinianych, czyli w sobie, które to naczynie będzie rozbite. Glina jest bardzo krucha, ale jednocześnie bardzo trwała. I człowiek tak samo. Jednocześnie jest śmiertelny, a jednocześnie nieśmiertelny. I to jest genialna sprawa. Te porównania, one są naprawdę takie na pierwszy rzut oka ciężkie do porównania, ciężkie do wyciągnięcia z nich jakichś wniosków, ale jak to, jak to głęboko po, jakby to powiedzieć, przerobić, przesłuchać, to naprawdę można z tego wyciągnąć niesamowite wnioski, nie? Natomiast mówię, no ta Księga Kapłańska, ona jest taka tajemnicza, nie? Jest tajemnicza. Ale no mówię, dlatego warto przeczytać list do Hebrajczyków, bo on bardzo dużo wyjaśnia. No dobra, na dzisiaj będę kończył. Na teraz, może później jeszcze nagram drugi filmik, bo chcę nadrobić te stracone te parę dni, które, w których nie czytałem. No dobra, na, na razie kończę. Z Panem Bogiem, cześć.